Cześć, witamy was wszystkich ponownie na mapce.
Sobcrash.
Jest ze mną.
Sobotniak.
Co to jedziemy dalej. Pamiętacie wtedy, jak padał śnieg? No, troszkę nam tu zasypało, ale nic z tego.
I drzewko nam urosły.
Ten obsydian dalej tutaj leży, kurde.
<laughs> No.
Mój kolega.
Niech spoczywa w pokoju. Nie, nie niszcz śniegu, nie niszcz. Nie niszcz śniegu.
Czemu?
Nie, nie, zostaw. Łopatę weź i teraz niszcz.
A po co nam, ale po co nam te śnieżne kulki?
Teraz niszcz łopatę, masz. Będziemy w potwory strzelać. Będą wylatywać.
Fajnie. O, a jeszcze coś. Drzewa nam urosły przez ten czas, jak nagrywaliśmy.
No.
Co ja mam tu 14 tych.
Masz śnieżki?
Nie, ale mam żelazo. Ty wiesz, że lawą można też, lawą. Potrzebna nam będzie lawa? Co?
Tak. Tak, tak będzie.
Ty wiesz, że można, ty wiesz, że jak to, że można też lawą piec.
Tak?
To nie widziałeś?
Nie.
Lawą można piec. Wsadź kubek lawy do tego, ale on zniknie. Ale ta lawa zniknie. Ale mam lagi. Tak, nie wiem dlaczego. Co robisz? A ja sobie żuję gumę. Gumę sobie żuję.
Ja też. W creepera strzelam śnieżkami. Wyleciał!
Ale dobre. Snajper. A jeszcze coś. Podobno, czy nie, jak znacie, nie? Bo jest taki plugin na serwer, pistolety. Jest tam shotgun czy jakoś tak. Jeśli wiecie, jak wgrać tego plugina, to możecie zrobić taki poradnik lub napisać mi, jak to zrobić, bo mam z tym problemy. Bo jeśli dam radę wgrać tego plugina na mój serwer, to będziemy nagrywać taki jakby odcinek shot coś tam, nie?
No.
Jeszcze wymyślimy, nie?
No, wymyślimy, pomyślimy jeszcze spokojnie wszystko.
A wtedy cię zabiję.
A nie bij!
<laughs> Ciekawe, czy kilof i miecz to jest to samo. Czekaj, zaraz zobaczę. Bo jak tak, to super.
Rozwala?
No nie wiem.
Nie, nie rozwala.
Tak.
Szkoda.
Naprawdę można lawą przetapiać?
Co? No można. Mój kolega Mateusz to zrobił.
Ej, chyba, ale chyba niepotrzebna nam już lawa będzie, bo tu dużo kobla mamy.
To przetop. Bo masz tu żelazo. Ciekawe, czy znajdziemy jakieś diaksy dzisiaj. Ja idę sobie do kopalni.
A ile przytapia lawa? Na ile?
No, na wszystko, nie? Bo to lawa to ma prawie, no nie jestem pewny, czy nieskończone zasoby energii, ale nie wiem, naprawdę. Fajnie.
Jak tak to fajnie.
A to sprawdź. A ja tu...
No, coś nie znika.
Co?
Nie znika. Cały czas jest w jednym miejscu.
Co, lawa?
Znaczy mi chodzi jak przytapia. Ale jaja.
No nie, ty o tym nie wiedziałeś?
Nie, naprawdę.
Ja też o tym nie wiedziałam, mój kolega mi powiedział, nie?
Jaki?
No Mateusz. Ale mieszało to, wiesz?
Aha.
Powiem ci później.
No, mniejsza.
Patrz, co ja zrobiłem.
Rzucę creepera, patrz.
No i wiesz. <laughs> Poleciał.
Ono się za chwilę zrobi.
No i co? No i co?
Niam, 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 niam.
Zrób żelazny kilo i chodźmy do kopalni.
Ale ja mam żelazny kilof.
Masz żelazny?
Ej, dokończmy domek, co? Póki nam drzewko urosły.
Ja mam drewno.
No to dokończ domek. Ja ci będę pomagał.
No nie trzeba, bo ja tu sam sobie zrobię. Dobra, to weź zrób drzwi. Takie dwa.
Drzwi?
No, z zewnątrz.
Podwójne?
Tak, podwójne. I
Co jeszcze można przetopić? Kurde.
Zaraz ci powiem, co ja mam.
Co można jeszcze przetopić?
Ja mam jedną sztabkę z złota i siekierę. I siekierę diamentową. Dobra, ja idę do kopalni.
Masz cobblestone'a?
Cobblestone. Mam, ale nie, to jest jakiś zmak bur, czy jakoś tak, nie wiem. Ty, zapomnieliśmy zrobić dom, kaktusową farmę. Kaktusową farmę zapomnieliśmy. Ty, ja zrobię farmę kaktusa.
Spoko, a ja pójdę do kopalni, tylko przetopię sobie cobblestone'a, bo i tak długo lawa, więc...
Ej, ty poczekaj na mnie, ja też pójdę sobie do kopalni, tylko zrobię tą farmę. Poczekaj na mnie, poczekasz?
A zrobić ci żelazny kilof?
A ile tu mamy jeszcze tego żelaza?
4.
Lagi mam. No to możesz zrobić.
Drzwi miałem zrobić.
Ty, ale o co chodzi w tej farmie kaktusa? To rośnie, czy co?
Nie, to jest ten.
No.
Dzięki temu można barwniki do wełny robić.
Na przykład jakie?
Odsuń się.
Czekaj, bo ja wkładam po prawie wszystkie rzeczy. Zostawię sobie łopatki. Dobra. Nie, wszystko, wszystko. Sadzonkę. Ty zrobiłeś te drzwi?
Tak, tak.
Dobra, daj mi ten żelazny kilo. Ja mam 4...
A zrób sobie.
Czekaj, ja sobie muszę zjeść. Weź mnie nie bij.
Musiałem cię odsunąć.
Ale ja mam mało jedzenia.
Zombie! Zombie!
Weź go zabij, weź go zabij.
4 chlebka mamy. 4 chlebka mamy.
Myślałam, że ty jesteś zombie.
Aha.
Fuck!
Lol.
LOL! Jakim cudem te wszystkie rzeczy się znalazły u mnie?
Dziwne. Zrobić ci kilof?
No zrób mi, przydałoby się.
Bo ja już mam żelazny jeden dla mnie i teraz dla ciebie.
Czekaj, bo ja muszę poukładać tam wszystkie rzeczy ponownie, nie wiem jakim cudem.
Ale przecież są wszystkie rzeczy w skrzyni.
Tak, ale słuchaj, bo to było dziwne. Włożyłem wszystkie rzeczy i one się pojawiły ponownie u mnie. <laughs> Dobra, chodź, daj mi ten żelazny kilo. Dobra, chodź, chodź, idziemy.
Dałem. Chodź. Dom zamknąć. Chodź.
Ile ty masz tych?
Ej,
Ja pierdzielę, ja się wystraszyłem.
<laughs> Ej nie, ale ten. Chodź tutaj przykopać, chodź tu pierw, chodź tu, ej, tu, tu.
Czekaj, ja tutaj pierw kopię.
Ale nie, bo tak za chwilę, może tak za 15 minut będziemy kończyć, co?
Jezu. No spoko.
Tak żeby nie zanudzać ludzi.
No.
Co ty robisz?
O, diaksy, fuck! Fuck, czekaj, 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 diaksy wykopać, ja je znalazłem. Pieprzaj! Pieprzaj.
Achievement! Ała, nie bij!
<laughs> Sorry. Co się stało? Ty, ja mam tylko jednego diaksa.
Ja też.
No to chodź.
Ja jednego ci zabrałem.
<laughs> Co? To idziemy do góry.
Jednego ci zabrałem.
Ty, starczy nam na kilo? Ty. Mamy tylko dwa diaksy.
A ile masz diaksów?
Ja mam jedno.
A w skrzyni są?
A to chyba jedno jest w skrzyni, sprawdź.
Jak to nie masz?
Czekaj. A nie, jest! Mam! Boże, jak ja ślepota. Ja nie mogę.
Masz? Ej, to czekaj, ja ci dam tego diaksa jeszcze. I zrobisz kilof i rozwalisz ten pieprzony obsydian. <laughs> Bo mnie wkurza. Ja co...
To.
Weź otwórz te drzwi, bo one mnie wkurzają. Nie ma.
Nie! <laughs> Mamy.
Weź. Ogar. Dobra, trolujemy się.
Mamy kilo.
Co? Pokaż. Nie rozwal ten. Dobra, zrób portal do Netheru i kończymy.
Mamy już diaksowy siekiery i diaksowy miecz. I diaksowy kilo.
Starczy nam na portal? Co?
No to...
Starczy?
Tak starczy.
No to spoko, no to...
Ja nie mogę. Dobra. Mam krzesiwo? Mam.
Dobra, rób ten portal i kończymy. Ile już w ogóle?
No, dobra. Oj. Nie wiem.
Fuck, ja mam takie zakłócenia sygnału. Jakby ktoś do mnie chciał się dodzwonić, albo do ciebie. Mam nadzieję, że umiesz robić portal. A jeszcze coś. Nie, weź, nie ogar! Nie ogar!
<laughs> Nie! Nie wyszło.
<laughs> Ej, weź.
No, ja to rozwalę.
Dobra, i zrób to od początku. Ale nie, nie rozwalaj tego dołu. Dół wyszedł dobrze. Tą górę tylko.
A no. Słuszna racja.
No.
I te boki.
Ej, słuszna racja, należy się koronacja. Dobry jestem.
<clears throat>
No mam takie zakłócenia dziwne. Kurde, mnie to wkurza. Też masz takie zakłócenia?
Nie.
Dziwne.
Kupa kibel.
Co?
<laughs> Kupa kibel.
Dobra, bez skojarzeń. Weź.
<laughs> Niszczę.
Fajnie. Ej, ja już tą kopalnię za tego.
Z buta wjeżdżam. Jeden ciosem wyłamuje drzwi. Z buta wjeżdżam.
Ty wjeżdżasz? No to pokaż mi te buty.
Bez skojarzeń.
Tak stanę, o.
A poza tym w trzecim odcinku zgubiliśmy skórzane buty.
A? Gdzie są?
No.
Chyba w skrzyni, zaraz.
Bo wypadłem poza świat.
A nie, one były już, one już były tam.
Wypadłem poza świat.
Nie mam. Gdzie? Chyba się pomyliłeś.
No bo ja wypadłem poza świat, dlatego.
A, ty gnoju, weź. Ale dobra, i tak już będziemy kończyć. O, 30 ileś tam kamienia mam. 32 kamienia mam. Po co nam?
To ma być na 3? Tak.
32 kamienia mam.
No bo ja przetapiałem.
Ale po co? Będzie ci potrzebne?
Żeby kupa. Kurwa.
Potrzebne ci będą te kamienie?
Kurwa.
Co się stało? Ja pierdzielę, weź.
<laughs> No zobacz.
No what the fuck, weź! <laughs> Co się stało?
Nic.
No.
Tat.
Cieszę się.
Mam jeszcze dwa.
Cieszę się.
Tata. <laughs>
Co? No stawiaj.
No i co?
No nie wiesz.
Nie starczy.
A ja jem. Ja, mamy jeszcze dwa obsydiany, skąd?
Co?
Dwa obsydiana mamy, zobacz. <laughs> Ale skąd? Cheatowałeś, przyznaj się.
Nie!
Too many items masz. Dobra, podpalaj.
Ty cheatowałeś! Dobra, zakończmy temat.
Dobra.
Podpalaj, bo ja się boję.
Dobra. Za 5, 4, 3, 2. Piki, piki, pi, pi, pi. Jej! Udało się, jedziemy do Marsa. Dobra, nic. Dziękujemy wam, że oglądaliście nasz... Który to już był odcinek?
Czwarty chyba.
Nie pamiętam, no dobra.
Piąty, nie.
Mniejsza o to, czekaj. Zbuduj portal do Nethera. To już jest zrobione.
I zbuduj dom.
Zbuduj dom z drewna, jest robione.
A farmę kaktusa? Nie, to za mało na jeden kaktus.
No dobra, zbuduj farmę. Dobra, miesza o to. Ty, ale oni nie mówią, że mamy tam iść, ale mówią, że mamy zbudować. Kończymy już cały odcinek?
No, możemy.
O.
Chyba serię.
No. Już idziesz.
Aha, jeszcze jedno. Patrzcie, widzowie.
Mówi się YouTubowicza, ale dobra. Jak chcesz, to już mów.
I tu bawicie, patrzcie. <laughs>
Dobra.
No to trzymajcie się.
Pod koniec. Tak!
<laughs>
<laughs> Podwalam cię. No to nic.
Cześć.
Trzymajcie się.